Odcinku z Subnautiki. Dzisiaj zrobię sobie bazę, pierwszą bazę. Zeskanuję tam tylko pomieszczenie wielofunkcyjne i zrobię sobie dzisiaj bazę. Jeszcze konstruktor baz by się przydał, to jeszcze też go zrobię. Ale najpierw sobie tam popłyniemy na wyspę, żeby to zeskanować. Wszystko. No więc tak. I, o, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Dobra, to ja nie będę zanudzać was, po prostu tak jak ostatnio. Polecimy sobie szybciej.
Short-range scans suggest this has extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks.
No, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. No gdzie to jest? No w końcu.
Region is unusual.
Znalazłem to.
Cause
Dobra. I jest wyspa.
picking up multiple energy signatures at the island's surface.
Speed jeden. No i jest wyspa. Dobrze. W końcu sobie zeskanuję to wszystko, co potrzebne. I jeszcze tylko schemat na jedną ważną rzecz. O, no to zestaw elektryczny. Zestaw elektryczny. No dobrze. Zrobię ten zestaw elektryczny. O, jeszcze trochę można poskanować. Okej, to też. Jeszcze coś. Tak, tutaj. Krzak. I tutaj. Kielich. Okej. No to teraz... A to co to? O, to też zeskanuję. Wszystko muszę zeskanować. No dobra. Sygnał z radia jakiś. O, to fajnie. Odbiorę go, jak będę w bazie. Dobra. Gdzie to było? O! Aurora wybucha.
Emergency, a quantum detonation has occurred in the Aurora's drive.
Fajnie. Pooglądam sobie.
The reactor will reach a supercritical state in T fluid intake immediately.
<clears throat>
Eight, seven, six, five, four,
No, wybucha. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
three,
Pół.
Wow. No fajne to było. Fajne to było. Dobra, ale się ściemnia. A ja dalej nie znalazłem bazy.
For your convenience, has been added to your blueprint database.
I dalej nie mam wody. Niedobrze. Ale zaraz tą bazę znajdę. Już tu chodziłem w poprzed-, w poprzednich odcinkach. No, dobra. Tutaj jest. Ło! Zabiję się. Uf, na szczęście nie. Dobra. I tu jest pomieszczenie wielofunkcyjne. Sześć tytanu potrzebne do zbudowania. Co to tak buczy? <laughs> Dobra.
New blueprint.
Y, drabina? To nie do skanowania? Hmm. Tak nie wolno. O, wysoko wydajne płetwy. To się może przydać. Krabopająk. Dobrze, że mam nóż. No, zabiłem go, dobra. To teraz jeszcze donicę ścienną zeskanuję, żebym już miał wszystko. <clears throat> I żebym tu nie wracał. O, drzwi grodziowe. Przydadzą się. I też się łatwo chyba zrobić. Więc spoko.
Congratulations, survivor. You have
O, pięćset procent. No to trochę dużo. pięćset procent.
That swimming is your favorite activity.
Co, co to? Co było?
This ship
Reflektor.
message.
Aha. Dobra, to też zeskanuję. A, zaraz zdechnę, bo picia nie mam. No dobra. A ja nie chcę zdechnąć. Dobra, tu mam. Okej. I to też. No nie napoiłem się za bardzo tym. dwadzieścia trzy. O, to też mogę zeskanować. Dobra. Wystarczy chyba mi tyle picia. Dobra. No i tyle. Chciałem. Zewnętrzna skrzynka plantacyjna. To też się przyda. Chiński ziemniak na innej planecie. Okej.
Chociaż teraz taki trochę niezdrowy, bo wiecie, ten koronawirus i to wszystko. No to nie wiem, ja bym takiego nie zjadł na przykład. Nie wiem jak wy. Dobra, to w końcu się mogę wrócić. No, do bazy w końcu. Zrobimy konstruktora baz i skończymy ten odcinek, bo nie ma za dużo wyświetleń, to nie chce mi się robić długich odcinków. Zrobiłem jeden, ale to też nie dało za dużo. <clears throat> Czekam na reklamy od jednego youtubera. Tak, załatwi mi. Pozdrawiam. No dobra.
Seek fluid intake.
Co ona chce tam ode mnie? A, że ten... Picie, dobra, zaraz się napiję. Speed jeden.
Fluid intake immediately.
<gasps> O nie. Bateria się skończyła. O kurde, wymień się. R, a nie. Bo ja E klikam R. I to, dobra, jest. No i w końcu w domu. Pęcherzówki. Będzie z czego pić. I tu gdzieś było. Ale już jej nie ma, dobra. O, tam są. Chodźcie do mnie. No, w końcu będę miał co pić. Chociaż tu jest tyle wody. Ale to niestety słona woda. No i dobra. Napiję się już tak szybko. Nie interesujcie się takim buczeniem w tle. Jeśli je słyszycie, to chyba z lodowiska odśnieżają. Nie pytajcie się o to lodowisko. To, to jest długa historia.
Vital signs stabilizing.
Dobra. I co mi do tego narzędziowego? A zestaw elektryczny. Coś gadam o narzędziach. No i mam rudę srebra. A tu nie mam rudy srebra. Aha. No to pójdę po jeszcze jedną rudę srebra.
Tu gdzieś jest coś do zeskanowania, nieważne. Ruda srebra. Tutaj, tutaj gdzieś będzie, bo ja wiem. O, tu chyba. Tak, tu. Znam to miejsce. Złoto. A gdzie jest srebro? Srebro jest! Będzie zestaw, ale... Ale patrzcie, tu jest tyle tego, że wykopię wszystko, co jest możliwe.
The element location for cave divers is lost orientation, followed by asphyxiation.
O, zgubienie się. A spokojnie, paniusiu, ja się nie zgubię. Ja to się jeszcze nigdy nie zgubiłem w jaskini. Dobra. E, tytan. Tytan? Ja nie chcę tytanu. No dobra. No i wypływam znowu na powierzchnię. I konstruktor baz już jest. Tytan zaraz będzie. I skończymy odcinek, tak. Wstawię jakąś miniaturkę z bazą i skończę ten odcinek. Dobrze. O nie, już dziesięć minut, muszę się spieszyć. Dobra. Zestaw elektryczny. Jest. I mamy konstruktora baz, tak? Tak, konstruktor baz.
The builder is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions.
No i się budowniczy. Dobra. To narzędzie mi się na razie nie przyda, ale to mi się przyda. No dobra. To postawię tą bazę gdzieś tutaj. O tak, tutaj będzie najlepiej. Na takim... No, w takim miejscu. Dobra. Dobra, tutaj pomieszczenie wielofunkcyjne. No jest, pięknie. Dobra.
It may be prudent to work in space is to maximize productivity.
Włas. No właśnie, włas.
Treat this space as your home, but never forget that it is not.
Włas. Zanim zaczniesz budować bazę, to włas ci się przyda. No i gdzie ten kwarc? O, kwarc. I więcej kwarcu. Fajnie. Kolejny. Kolejny. No dobra. To ja już idę. I zaraz będę mieć ten włas. Zgubiłem się. O, dobra.
Gdzie to było? Tutaj, dobra. Nie no, przyznajcie, fajne miejsce na bazę. Dobra. To teraz tu włas. No jest włas. I to. Tytan dwa, dobra. I zaraz będzie już nasza pierwsza baza. W sumie to nie nasza, tylko moja. Ale dobra. On rzucał się na mnie. Jak ja to przeżyłem? <laughs> Okej. Głupie to było. No, po co mi mieć? No. No i co? No i nie znajdę tu niczego. No dobra. Widocznie tu nic nie ma ciekawego. Bo ja chciałem jeszcze to... To, co mi się przyda. O, złom! Świetnie. No to już płynę do bazy. Załatwiam to, to coś. Co to było? A! Panele słoneczne. I kończę ten odcinek, bo już za długo trwa. Dobra. No i jest. Idę tam dokończyć bazę i się żegnamy. Dobra. Panel słoneczny. No. O! No i jest baza. Pierwsza baza.
Power restored. All primary systems online.
To jest piękne. Tylko że nic tu nie ma. O, fabrykator. Dobra. No więc tak. Już w sumie powinien być koniec. No i jest już ten koniec, więc <clears throat> w następnym odcinku, czyli gdzieś tak za trzy cztery dni może, nie wiem. Na pewno za jakiś czas, yy, zrobimy sobie yy, wystrój wnętrza w bazie i popłynę gdzieś daleko. Nie wiem gdzie, ale gdzieś tam popłynę po więcej rzeczy i rozbuduję bazę. No. Tutaj jeszcze tylko to fabrykator. No i już mam. Dobra. No więc ostatecznie w końcu. Dobrze. Ja się z wami żegnam już. E, miłego dnia i cześć. Do widzenia.